Zawodnicy UKS FENIKS DĘBICA mistrzami Podkarpacia. Nasi pływacy zdobyli podium na letnich mistrzostwach Okręgu Podkarpackiego. Przez 2 dni blisko 300 osób z 20 klubów z całego województwa rywalizowało na dębickim basenie.
Pływanie, no to bardzo fajny sport, fajnie się spędza z nim czas i mili trenerzy.
Moim hobby, moją pasją, uwielbiam to robić i robię to codziennie.
Nie wiem, dla pasji.
Myślę, że to jest bardzo fajnie, spędza się czas wolny i jest mega fajnie, tylko ciężko.
Pływanie to jest taki odstresowywacz, w sensie bardzo pomaga w ciężkich sytuacjach, jak chcę się wyżalić, to idę na basen popływać. Jest dobrze. Wyżalić? Chyba, a może być.
Zawodnicy UKS FENIKS DĘBICA zostali mistrzami Podkarpacia po raz czwarty z rzędu.
Bardzo duży sprawdzian, sportowa rywalizacja jest, to są to zawody okręgowe Mistrzostwa Podkarpacia i także jest dużo młodzieży, w tym moja córka i dużo znajomych jeszcze <laughs> startuje.
Jesteśmy na Mistrzostwach Okręgu, prawie 300 zawodników, także fajne, duże zawody. Zawody przygotowawcze, takie z marszu przed głównymi imprezami, jakie będą w połowie lipca, czyli Mistrzostwami Polski, ale to już coś nam pokaże, gdzie poszczególni zawodnicy są, w którym momencie. Pływanie bardzo zdrowe, trudne, ale zdrowe i przyjemne, naprawdę.
Jest to kolejna edycja zawodów, które odbywają się na terenie naszej pływalni. W ubiegłym tygodniu mieliśmy ogólnopolskie Mistrzostwa Dzieci i Młodzieży do lat 11. W tej dzisiaj mamy zawody okręgowe Mistrzostwa Podkarpacia. Cieszymy się, że nasza pływalnia cieszy się takim zainteresowaniem. Na pewno pływanie jest sportem, który wymaga dużej determinacji, dużej cierpliwości, samozaparcia, ponieważ tak jak obserwuję tutaj naszych zawodników z klubu Feniks czy z klubu Gryf, od 6 rano codziennie trenują, także na pewno jest to bardzo dobra szkoła życia.
Klub UKS FENIKS DĘBICA podsumował sukcesy swoich sportowców. Łącznie 67 medali, 24 złote, 22 srebrne oraz 21 brązowych. To ostateczna kalkulacja. Aż 12 zawodników zostało również indywidualnymi mistrzami województwa.